Oni jest jednym z najlepszych i najbardziej opresyjnych zabójców w całym Dead by Daylight. Według najnowszych tier list jest on stawiany gdzieś pomiędzy A-tierem i S-tierem, czyli całkiem wysoko. Czy zastanawialiście się jednak, dlaczego on jest tak wysoko oceniany? Nie dość, że musi zdobyć swoją moc, to jeszcze jest ona bardzo trudna do opanowania. Ano dlatego, że jeśli uda wam się opanować movement Oniego, możecie wykonywać takie piękne akcje, jak na przykład ta. Tak, Onim da się wykręcić 180, a w dzisiejszym materiale pokażę wam, jak to zrobić. Także ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania tego krótkiego poradnika. PS. Podziękowania dla Zeusa za pomysł i pomoc w wykonaniu filmu. Lecimy! No to może zacznijmy od początku, czyli jak powinna wyglądać 180 na Onim. Basically powinniście tuż po wykonaniu zamachu w czasie trwania demonicznego pędu mieć możliwość odwrócenia się za siebie, czyli o 180 stopni. Sztuczka ta jest bardzo praktyczna i pomocna na przeróżnych strukturach, jak na przykład TL Wall, Killer Shack, czy po prostu struktury z długimi ścianami. Pomimo że wydaje się być ona bardzo skomplikowana, to w rzeczywistości jest ona banalnie prosta. I z góry uprzedzam, nie wymaga ona od was ani wysokiego DPI, ani żadnych perków typu Shadowborn, ani konkretnych addonów. Jeśli postąpicie zgodnie z moimi wskazówkami, to powinniście być w stanie wykonać 180 na czystym Onim. No dobra, trochę się rozgadałem. Czas pokazać wam, jak wykonać 180 na Onim. Tuż przed wykonaniem flika zaczynam patrzeć się w górę. Jest to bardzo ważne, bo bez tego nie będziecie w stanie wykonać odpowiedniego obrotu. W tym momencie tuż przed wykonaniem ataku przesuwam moją myszkę maksymalnie w lewo i w tym momencie wciskam przycisk ataku. Ważne jest, żeby najpierw wykonać ruch kamerą, a dopiero potem zaatakować. No to jeszcze raz. Rozpoczynam dash, patrzę się w górę, przesuwam kamerę maksymalnie w stronę, w którą chcę wykonać flika i w trakcie obracania kamery wykonuję atak. W tym momencie powinniście wykonać 180, jak na przedstawionym filmie. Zdaję sobie sprawę, że nie są to stuprocentowo jasne instrukcje, ale wydaje mi się, że lepiej nie jestem wam w stanie tego wyjaśnić. Tak naprawdę, jeśli trochę poćwiczycie, to za którymś razem na 100% wam to wyjdzie, a potem będzie to już tylko i wyłącznie kwestia pamięci mięśniowej. Jeśli to wymasterujecie, gwarantuję, że wasze pościgi Onim będą minimum o połowę krótsze. No i to tyle w kwestii dzisiejszego poradnika. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał, a jeśli tak, to koniecznie zostawcie coś po sobie. Jeśli macie pomysły na inne poradniki, np. do innych killerów, to koniecznie zostawcie komentarz. Najbardziej kreatywne propozycje trafią do odcinka. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się!